Dobra, to był chyba ten dzwonek. Hu, hu, ha, święty Mikołaj. Chyba coś takiego był, ha, ha, hu, ha, no. No i za ile oni zejdą? O, halo? Hu, hu, ha, święty Mikołaj, no braciszku, otwórz. No, dzięki, już? O, dzięki, braciszku. O Boże, a, ej, weź zejdź po mnie, bo ja coś sama nie dam rady. No, dzięki. O. A, tutaj jest to jeden A. O Boże, jakie te torby są ciężkie. Ileż można czekać? O, już idzie. Hej, braciszku. O Boże, hej, siora. Hej. No cześć. No weź te kartony, wiesz, bo one są... Święty Mikołaj do dziewczyny przyszły, są wszystkie dziewczynki? Tak, są. No to idealnie, no bierz to, bo święty Mikołaj przyszedł, no. Tak z Ameryki. Po angielsku nie umiesz gadać. Jak to nie? Hello? O Boże. Ech, chodź. Które piętro? Mm, No, trzy odjąć jeden. Braciszku, wiesz, że ja dobra z matmy nie byłam. Drugie. No przecież widziałam. O Karyna Boże. No, szkoda, że już mieszkacie w tym domu. Bo ja wcześniej was nie zdążyłam odwiedzić, bo byłam w Ameryce. A jak z tym Borem? Borsem. Nie, mój boyfriend to już nie, to nie mój boyfriend. Boże, Karyna. Dobra, nie obchodzi mnie już ten twój niby boyfriend. No, jestem świetny z angielskiego, tak samo jak ty z matmy. No. No. O Boże, Anna. O nie, Boże, Karyna. Hej, kochana, Boże, jak ty wyglądasz. No wyobraź sobie, że we własnym domu nie zamierzam się pielęgnować. Kochana, trze- trzeba koniecznie z to, coś z tą zrobić. O Boże, Karyna. A jak tam z tym twoim, no, wiesz. No nieważne. A gdzie dziewczynki? Mam święty Mikołaj przyszedł, no daj mi te kartony. A po co to sobie, tobie tyle kartonów? No jak to po co? Przecież ja do was na parę dni przyjechałam. Co? Natan, czy ty chcesz mi o czymś powiedzieć? No nie, Karyna, jak to na parę dni? Przecież ty miałaś tylko na jeden dzień. Przecież ty nawet nie miałaś na jeden dzień przyjechać. No wiem, wiem, ale spokojnie. Mam swój śpiworek, mam swoje materace. Spokojnie, mogę spać. A na Wigilię się nie martwcie, bo ja idę z takim jednym kolejnym, poznałam go w Polsce. Wiem, niesamowite, ale no, pasujemy chyba do siebie. Super, Karyna. No wiem.
Dobra, trudno, już śpi. Dobra, gdzie są dzieci? No, dzieci są w pokoju. Sofia uczy mnie czytać. Boże, czytać, jaka nuda. Dobra, ja je tutaj rozweselę. A Lilusia jest? Tak, ale na razie śpi. Dobra, to potem mi dać prezent. Dobra, to jest dla Mii. I to jest dla Lilusia, to jest dla Sofii. Przekażcie potem Lilusi prezent. Halo, dziewczyny, ciocia przyjechała. Ciocia! O kurde, ciocia, jak fajnie. Chodź, Lilusia. Dobra, nieważne, nie, nie drzyj się, bo cię obudziłam. Cześć! Hej, ciocia! No cześć, dziewczynki, cześć. Mam dla was prezenty, a ten różowy, a ten czerwony, co mamusia trzyma, jest dla Lilusi. Dobra, to ja może odejdę stąd. Dobra, to może najpierw dla Lilusi otwórzcie. Okej. Dobrze, to otwórzcie tak na gwiazdkę, wiecie, takie małe, skromne prezenciki wam ciociuna zrobiła. A to jest dla ciebie Mija, a to jest dla ciebie Sofia. Dobrze, to odłóżcie się na razie tam, zaraz otworzymy. Dobrze, Lilusia, zobaczymy, co dostałaś. O, dostałaś całą torbę prezentów. Karyna, ile na to wydałaś? No niedużo, spokojnie. Tutaj masz taki prezencik. Maskotkę. Masz tysiąc złotych, Lilusia. Karyna! No oj co? No drobne wydatki. I tu masz chyba z cztery grzechotki. No, mam nadzieję, że się spodoba. Boże, Karyna, dziękujemy ci bardzo za to. No proszę, proszę. Dobra, na razie to włożę do tej torby. Podoba ci się? A co masz w tym prezenciku? <gasps> Żabkę! Patrz, jaka fajna. Ja teraz jacę, jacę! Dobra, mama, trzymaj Lilkę. Dobrze. Dobrze, dla ciebie, Miju, jest to. Albo dam Lilusie tutaj. Jej! No otwórz, mam nadzieję, że wam się spodoba. Karyna, ale co ty przesadziłaś? Przecież ty mogłaś samego jednego pluszaka Lilusi kupić. Oj, cicho tam, Anna. Wow, mam całe pudło zabawek. Karyna, ona i tak ma dużo zabawek. Mam chmurkę, jagódkę, szamborówkę. Jesteśmy jagódki. I samochodzik i mamy... Ile to jest? Też masz tysiaka. Łej, dzięki! Karyna, już dwa tysiące! Co z ty? Oj, no bez przesady. Przyjeżdżam do was raz do roku. Byłaś u nas już cztery razy. Oj, tam cicho.
Jej, ale fajnie, a teraz ty, Sofia. No do Sofii nie wiedziałam, bo Sofia tak chyba średnio już zabawki, co? No, dlatego jej kupiłam coś takiego droższego. Karyna, nawet mnie nie wnerwiaj. Kosmetyki? Nie, bo ty się nie malujesz, wiem o to. No, nie malujesz się, skąd wiesz? Twoja mama mi mówiła. Okej. Mam nadzieję, że ci kochana spodoba. <gasps> Czy to jest laptop? No teraz Karyna to mnie wkurzaś. Nie, mnie... I tysiaka jeszcze! Boże, ten laptop tyle kosztuje. No. Jeszcze kleiłam naklejkami, żeby, wiesz, był bardziej kolorowy. O Boże, ciociu, dziękuję. Karyna! Jak możesz jej dawać takie drogie prezenty? Siostrzyczko, spokojnie. Nie oddaję cię. Spokojnie. Dobra, braciszku, dla ciebie mam już salon umówiony. Jaki salon? No, barberski. Tak, jedziesz e, o godzinie jutro. Boże, nie jutro. Mm. Nie wiem, że ile, czekaj, masz, prześlę ci, zobacz se. No, super. piątego stycznia. Tak, piątego stycznia, właśnie. Jedziesz do Barbara, tego tutaj najlepszego w okolicy, już ci opłaciłam. On robi ci co chce. Co ty chcesz, okej? Okej. Karyna, co ty im kupiłaś? Spokojnie, Ania, ci się nie złość. Proszę, ja tobie umówiłam na salon kosmetyczny, odpiększający, odmładzający, oni tam wszystko zrobią, a Sofia z Miją ci wybiorą ciuchy. Tak! Nie. E, czym też ty jesteś umówiona, kochana, na e, po Wigilii? Trzy, nie, dwudziesty chyba tam dziewiąty. Masz. No, dwudziesty dziewiąty. No, więc wiesz. Ty tam idziesz do tego tego najlepszego, idziesz tam Sofia i Mija, bo oni sobie będą miały taką pielęgnację, ale taką dla dzieci. Więc wiesz, to jest opłacone wszystko już, robisz co chcesz. E, mówisz pabie, babie, pabie, coś tam drineczki dostajesz, jedzonko, mua. Więc wiesz, no. No to gdzie teraz idziemy? E, no nie wiem, my się szykujemy na Wigilię. Bo za niedługo będzie ciemno. Dobra, dobra. No to ja idę sobie założyć Robloxa. Co? No taką grę. Wiesz, nie rozumiem, o co w niej chodzi. Ej, Sofia, co? A bo ponoć jest taka popularna gra teraz dziewięć dziewięć. Zagramy? Tak, jest to ciocia. A nagrasz ze mną TikToki? No jasne, kochana, pewnie. Dobra, to idziemy. Chodź, Mijusia. Pobawi się z nami, nie będziesz już czytała żadnych książek. Jej! Chodź, ciocia, potem was ciocia zabierze na lody.
Jej, ciocia, jesteś najlepsza. No tak, tak. Boże, wy serio czytacie książkę? Jak można? Nie, Mija, robisz co chcesz? Nie, i ciocia was ubierze i uszykuje. Na tą Wigilię będziecie odstrzałowe. Uwierzcie. O, widzę, że kolczyki sobie zrobiłyście. It's so beauty. Tak. Piękną masz ciocia wymowę. Wiem, wiem, wiem. Dobra. Mija, pokażcie, co macie. Tak, ja się, ciocia, myślę, że to ci się spodoba. Giga ci się spodoba. Ja się ubieram w... na Wigilię w to. O Boże, it's so beauty! Oh my gosh! Tak, kochana, ty masz cudowny gust po cioci, to dziedziczyłaś. Tak. Dobra, ciocia was uczesze, a ty, Mija, co masz? Ja nie mam różowej, ale ja mam tak koronę i taką sukieneczkę. No, lepsza byłaby różowa. Dobra, dziewczyny, raz, dwa, trzy, przebieracie się tu e, teraz. Znaczy, ja już wam wychodzę. E, spokojnie. Przebierzcie się tutaj w spokoju. Czekajcie, ciocia wam tutaj wszystko ładnie zrobi. Co mam wam to tutaj na razie? Dobra, pomóż, jak chcesz się mi przebrać. Jasne. A ciocia was tutaj zaraz uczesze. Podobają się prezenty? Tak. Tak, dzięki, Karyna, ale nie możesz takich drogich prezentów mi zdawać. To na urodziny coś przyszykuję. Co? Nic. Dobra, a ja wam pokażę, czym ja będę szła na Wigilię. Um, gdzieś moja piżamka, oczywiście beauty. Wszystko mi się tutaj w tej kosmetyczce pozwalało. Boże. Nie wiem, co to jest. Wypakuję się w waszej, w waszej łazience. Co? Dobra, daję jej spokój. Tak bardzo dużo wydała. Okej? No, cieszysz się. Dobra, to ta cała półka będzie dla mnie. Dobra. Kosmetyki. Tak mniej więcej. Ułożymy tu, o, pasty. Dobra, spokojnie, tutaj coś, to też coś dam. Ojej, co tu mi się stało? No tragedia tu się stała. O, ja w tym będę szła akurat na Wigilię, to się przebiorę już. Dobra, szafy tu żadnej nie ma, no trudno. Będę miała w kartonie. Mm, dobra, trudno. Um, tu dam sobie piżamę. Ręcznik.
Tutaj, tak. Dajemy moje szmineczki. Tak, tak, to będę musiała potem wszystko poukładać ładnie. A i gąbeczka. Dobra, no i tutaj ciuchy. Wiem, że mam giga mało ciuchów, ale na razie nie mam na to wszystko miejsca. Dobra, kartony położę tu. No i co, jak myślicie? Jest so good? O kurde, wygląda się jak lalka Barbie. No wiem, tylko się jeszcze pomaluję, dokładnie. Dobra, to ja się maluję i czekam na dziewczyny. O, dobra, już są dziewczyny przebrane. No i so beautiful! Cudownie wyglądacie. Teraz ciocia was uczeszę. Ja żeby zobaczę, w jakim fryzurce wam będzie najładniej. Czekajcie, ja tutaj sobie to fizjologuję. Fizjolo... Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, musicie stąd iść, bo zanudzacie strasznie. Boże, jak wy ładnie wyglądacie. No tak, sio, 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 ja tutaj was dziewczynki uczeszę. To co, najpierw myjcie, zobaczymy, co? Szczotkę dajcie. Boże, ja się jej boję. Twojej siostry. Ja też się jej boję. Przecież ty jesteś od niej starszy. To jej podajcie szczotkę. Masz. No, dzięki. Miałam szóstkę z W F-u. No, szóstkę. Minus cztery. O Boże, miałam szóstkę. Nie przesadzaj. Dobra, czesamy was dziewczynki. Najpierw Miję. Zobaczymy, czy tą fryzurkę, czy jakąś inną. Dobra, tobie jeszcze troszkę tej loczki podkręcę. Tak, i teraz to wszystko ładnie spsikamy. It's so beautiful. Skończone, dziewczyny. Wow, ciocia, jesteś super. Yy, o kurde, jak ładnie wyglądacie, dziewczynki. No wiemy. Chodź, Anna, teraz się tą zajmę. No. Tak, no siadaj. Dobra, trzeba cię jakoś ubrać. Dobra, uczymy się czytać. Nie! No, nawet nie czytałyśmy jednej strony. Wiem! Dobra, no, uczymy się. Dobra, siadaj. Mm, Teraz tak. Co się ubierasz? W tym? Tak. A brat idzie w tym garniturze? Mhm. Dobra, przebieraj się w to. Boże, jakie to ciuchy są okropne. Jakby no, no, czy się co? Dobra, siadaj, po pierwsze nie idziesz w tych okularach. Idę po podkład, zakryjemy to. Musisz, będziesz musiał odżywić tą skórę. Brat, możesz się odsunąć? Boże, już. Gdzie ja mam tu podkład? Dobra, tu mam. Czekaj, zaraz ci dam soczewki. Soczewki, nie lubię zbyt soczewek. Spokojnie, z nimi ci się nic nie stanie. Czekaj, najpierw ci to wklepę ładnie.
Dobra, pomalujemy cię. Szybciutko wklepujemy. Dam ci teraz soczewki. Dobra, to ci zakryłam teraz fryzurę. Dobra, lubimy ci też loczki. Loki. No. Jas. Dobra, loczkownicza i tutaj spray. Dobra, rozpuszczamy tego obrzydliwego kucyka i cię czeszemy. No i pięknie, stara, wyglądasz. O kurde, Wąka, no teraz widać, że ty moja. No i nawet spoko te soczewki. No mówiłam, są takie specjalne. Po co ci soczewki? Nie wiem, tak po prostu, nawet mam kolorowe, żeby ładnie wyglądać. I te kolczyki. No, zapomniałaś przerobić ci się dziurka, zanim go zarosła. No w sumie racja. Dobra, to co, musimy lecieć na Wigilię. Dobra, czekaj, przebiorę się szybko. Ciebie, braciszku, też może ogarnę? Nie, nie, siostrzyczko, naprawdę. Możesz mnie kiedy indziej ogarnąć, ale już nie dzisiaj. No okej, ale tak wyglądasz, no. No dupy nie urywa. Dobra, nieważne. Dziewczyny! Yy, Mija poszła gdzieś. Boże, Mija, wyłaź z- za tej choinki. No dobra, już się skończyliśmy bawić w chowanego. Czekaj, mam to. Tak i tak, dobra. Czekaj. Dobra, nie maluję się. Nie mam perfumów. Ciocia, co się stało? Nie mam perfumów. Jak to, kochana, już ci daję jakie. Czekaj, ja ci dam jakieś słodkie i mi też. Yy. Dobra, te słodziutkie masz. Dla Mijusi też. Dobra, ja też już wychodzę po Lilusie. Yy, już podchodzę opiekunka. Dobra, to idziemy szybko, bo się spóźnimy. Tak, szybko. Wow, jak tu jest pięknie. No chodźcie, dziewczynki. O, tutaj zajmujemy i czekamy na resztę. Chodźcie tutaj gdzieś siądźcie. Okej. O, już tutaj są. To czekamy na kuzynki i kuzynów. Dobra, siadaj, Natan. Już siadam. O, to tutaj, chodźcie, oni już czekają. No hej. Mija, wyłaź spod tego stołu. No już. Kabanos mi tam spać. Skąd ty wziąłeś kabanosa?
Cześć. Hej, byłaś. No to co, widzowie, cała kom- rodzinka jest w komplecie. To ja już się będziemy żegnać. Ja sobie chciałabym jeszcze Wam życzyć cudownych, wesołych, zdrowych świąt, żebyście mieli piękne prezenty pod choinką i żebyście ten czas spędzili z rodziną i dobrych pierogów. To jest najważniejsze. To co, my już się będziemy żegnać. Życzę Wam też cudownego nowego roku. To bajo!